Zapraszamy do obejrzenia drugiego odcinka magazynu Chorzowskiej Ligi Futsalu. Najpierw podsumujemy w nim ligowe wydarzenia z lutego, a w drugiej części rozpoczniemy prezentację zespołów, które w naszej lidze przez lata wyrobiły sobie markę i odnosiły sukcesy. Na pierwszy ogień pójdzie aktualny mistrz, marex. Dwa pierwsze weekendy lutego upłynęły pod znakiem walki o miejsce w grupie mistrzowskiej. Do ostatniej serii spotkań szanse na grę w górnej ósemce miały m.in. Bryka i Polstar BHP. Ta pierwsza musiała pokonać Beniaminka, aby wyprzedzić go w tabeli. Jednak mecz fatalnie się dla niej ułożył. Bryka szybko straciła dwa gole, później strzeliła bramkę kontaktową, ale na przerwę schodziła już przy wyniku 1-4, by ostatecznie polec 2-6. Oprócz Polstaru awans do grupy mistrzowskiej zapewniło sobie mateco. 23 lutego rozpoczęła się rywalizacja w ósemkach. Mimo że druga część sezonu składa się tylko z 7 kolejek, to właśnie one mają zwykle kluczowe znaczenie dla końcowego układu tabeli. Przekonał się o tym lider pierwszej ligi budoserwis, który przez rundę zasadniczą przeszedł jak burza. Już w pierwszym spotkaniu po podziale na grupy potknął się. Tym samym drużynie Witolda Wieczorka nie uda się przebrnąć przez sezon bez porażki. A pogromcą lidera po zwycięstwie 7-4 został wspomniany Polstar BHP. Na potknięcie Budoserwisu czyhał marex. Nie miał problemów z pokonaniem mBanku, dzięki czemu różnica między dwiema najlepszymi ekipami wynosi już tylko 2 punkty. Zapowiada się fascynująca walka o tytuł. Równie ciekawie jest za plecami najlepszej dwójki. O brąz walczą m.in. drużyny Silesii i Inprexu Katowice. Ta druga po serii słabszych meczów zdołała się pozbierać. Dowodem na to było zwycięstwo 3-0 z Klimzowcem. Budoserwis i marex między sobą rozstrzygną sprawę mistrzostwa. W grupie spadkowej toczy się walka o miejsce 9 i 10. Tylko one ze względu na zmianę systemu rozgrywek gwarantują status pierwszoligowca w przyszłym sezonie. Na czele grupy A drugiej ligi znajduje się ekipa No Chyba Ty, która jeśli wygrywa, to zwykle bez litości dla rywala. Jej bilans 101 bramek w 13 meczach budzi szacunek. W grupie B nadal prowadzi ASAP Express, ale depcze mu po piętach drużyna Wspólnie dla Chorzowa, która wygrała 7 meczów z rzędu. Już 8 marca czeka nas mecz na szczycie pomiędzy liderem i wiceliderem tej grupy. Więcej o drugiej lidze w następnym wydaniu magazynu.
Marex to jedna z najbardziej utytułowanych drużyn Chorzowskiej Ligi Futsalu. W miejskich rozgrywkach bierze udział od lat 90. Ma na koncie 3 tytuły mistrza Chorzowa w 2003, 2004 i 2013 roku.
Zaczęło się na początku lat 90., kiedy jeszcze u nas w Starym Chorzowie istniała Rada Dzielnicy. Organizowaliśmy turnieje na otwartym boisku. Grali wtedy na dawnym boisku Azotów, obecnie Zandki.
Drużyna do rozgrywek ligowych zgłosiła się najpierw w Siemianowicach. Występowała przez 2 lata pod nazwą Kociołek.
Tam to się jednak rozleciało i chcieli, żeby ten Marex występował tutaj w Chorzowskiej Lidze. No więc ja na to przystałem i od tych lat 90. w tej lidze chorzowskiej graliśmy.
Najbardziej doświadczonymi graczami Marexu są dwaj Dariusze, Krawczyk i Steinman. Obaj mają łącznie niemal 100 lat.
Poza boiskiem się kolegujemy i na boisku, tak.
Każdy stary zawodnik powie, że ja nie mam tyle lat, czuję się młodziej, dopóki zdrowie dopisuje, to będzie dobrze.
To są ludzie, którzy od początku są związani z Mareksem, takie nasze ikony.
Takie ojcowie tego futbolu tutaj. <laughs> Oni jakby zakładają tą taktykę tutaj na te mecze, no i czuwają nad tym wszystkim, sprawują pieczęć taką.
Jak to się dzieje, że futsal jeszcze im się nie znudzi?
Ja myślę, że to jest taka ich prawdziwa pasja i z tego to wynika, że oni za piłkę daliby wszystko. I przez tyle lat właśnie grając, godząc to z życiem jakimś tam swoim rodzinnym, na pewno wiele wyrzeczeń.
Po prostu jest tyle lat tego grania, tyle lat wyjazdów co soboty. Muszę się męczyć z żoną, to znaczy męczyć, ona się męczy ze mną, bo ciągle wyjeżdżam, ciągle gram i to takie zagmatwane jest. Tu się gra w Chorzowski, jeszcze gram w Oldboyach.
A jeszcze do niedawna grał w Lidze Ogólnopolskiej, w której Marex występuje od 2004 roku. Największym sukcesem był awans do Ekstraklasy w 2005 roku. Przygoda z elitą trwała tylko sezon, ale wiąże się z tym wiele niezapomnianych wspomnień.
Od początku, panowie, pamiętajcie, nasza hala, tu nie zostawiamy żadnych jeńców.
Adam Lichota, obecny trener drużyny występującej w Lidze Ogólnopolskiej, był wówczas bramkarzem Marexu.
Zebrała się grupa ludzi wtedy, która chciała ze sobą grać, która lubiła ze sobą grać. Ja miałem akurat być przyjemność kapitanem w tej drużynie, tak więc no, cieszę się podwójnie, że udało się w tej ekstraklasie zagrać.
Bardzo zgrana paczka wtedy w Mareksie. Kibice też wtedy bardzo licznie chodzili na nasze mecze.
Gracze Marexu najczęściej wracają myślami do meczów z Clearexem, które w hali przy ulicy Dąbrowskiego gromadziły rekordową liczbę fanów.
Coś takich meczów się nie zapomina, nie? Tym bardziej derby Chorzowa z Klieksem, pełna hala, no to pozostanie do końca życia.
Na pewno to było fajne widowisko, już teraz chyba No, ostatnio bywałem na Klirexie, już takich widowisk nie ma. Wtedy pamiętam, były pełne trybuny, gdzieś na rogach wielkie flagi. No naprawdę atmosfera była super i bardzo fajnie, bardzo fajnie się grało.
W tym sezonie Marex po raz kolejny łączy występy w pierwszej lidze ogólnopolskiej z grą w chorzowskiej lidze futsalu. Tak strzelają na arenie krajowej. A tak na chorzowskim podwórku.
Kadrę mamy bardzo szeroką, więc można to spokojnie pogodzić. Wszyscy chcą grać.
O ile w tamtym kończyliśmy sezonie gdzieś około z dziesiątką zawodników, dziś tych zawodników mamy 20 i naprawdę jest bardzo duża rywalizacja.
Ale jak pogodzić dwa mecze w jeden weekend, a nawet jednego dnia?
Jeżeli jest sytuacja taka, że mecz Ligi Ogólnopolskiej wypada akurat w niedzielę, gdzie jest Liga Chorzowska, no to ci, co są, nie załapią się do składu ogólnopolskiego, grają automatycznie w chorzowskiej lidze.
A tu Marex ma wciąż szansę na obronę tytułu, bo do prowadzącego Budoserwisu traci obecnie tylko 2 punkty.
Najważniejsza jest drużyna. Jeżeli wygrywamy, to nieważne kto strzeli bramkę, ważne, że drużyna wygrywa. O to się rozchodzi.
Tutaj w Chorzowie no to jest nasz celem jest zdobycie ponownie Mistrzostwa Chorzowa, bo to jest dla nas bardzo duży prestiż właśnie, jak to się mówi, rządzimy w Chorzowie.